Cześć, dzień dobry, z tej strony Arleta, krzakowisko kropka p l, a to jest kolejne nagranie z cyklu Podstawowe zasady aranżacji roślinnych w ogrodzie przydomowym. Dzisiaj powiemy sobie trochę o kolejności, w jakiej należałoby planować, wybierać, a także sadzić rośliny w naszym ogrodzie. Kiedy mamy pustą działkę i zakładamy na niej ogród, to zacznijmy od drzew. Od drzew, od tego, żeby je już w pierwszej kolejności rozplanować, posadzić, żeby one rosły. Żeby one rosły, rozwijały się, bo one potrzebują na to więcej czasu niż taka bylinka, która już po dwóch latach osiągnie swoją docelową wielkość. Więc na początku pierwsze, co robimy, to myślimy o drzewach. Wybieramy, sadzimy, planujemy drzewa. W dalszej kolejności idziemy od tych największych po najmniejsze, czyli nas, następna kolejność to są wysokie krzewy. To zdawałoby się jest oczywiste, ale jak ja często widzę, że osoba, która ma pustkę, ma powiedzmy trawnik i żywopłot, tak, idzie do sklepu i kupuje niskie bylinki. Dlaczego niskie bylinki? Na niskie bylinki zawsze będzie czas, a one nie zrobią żadnego efektu, jeżeli nie będzie tego górnego piętra. Bo pamiętajcie, że rośliny w ogrodzie możemy, możemy to sobie tak wyobrazić, że możemy je podzielić piętrowo, prawda? Więc mamy te rośliny runa, mamy średnie piętro i mamy najwyższe piętro, które stanowią drzewa właśnie. I to od drzew należałoby zacząć planowanie i w ogóle myślenie o ogrodzie. Najpierw drzewa, potem krzewy, na końcu byliny, małe krzewiny. Taką samą też kolejność przyjmujemy przy sadzeniu roślin. Zawsze najpierw sadzimy to, co jest wielkie, to, co wymaga, żeby na przykład dwie osoby to przytrzymały. Pod dużą roślinę, pod duże drzewo trzeba wykopać duży dołek. Wyobraźcie sobie, że jest rabata, ona cała jest pokryta bylinami. No i teraz zamarzyło nam się, żeby posadzić na środku drzewo. No to trzeba przecież te rabaty w tym momencie przesadzić, nie wiem, no przynajmniej wykopać, tak? Wykopać, wykopać dół, który będzie pod te drzewo, posadzić drzewo, przy czym no drzewo, no to przydałoby się, żeby dwie osoby je sadziły, jedna przytrzymuje, tak, druga je sadzi, no to po czymś depczemy, po czymś chodzimy, no pewnie po tych bylinach, które rosną gdzieś tam pod nogami. I dopiero później zasypujemy to drzewo, no możemy z powrotem te byliny nasadzić, ale co z nich zostało, jak one takie podeptane, wymemłane? No nie, to nie ta kolejność. Kiedy zaczniemy najpierw od drzewa, to po prostu niczego nie zniszczymy, co by tam już rosło. Więc dobrze też jest przyjąć Pewną określoną kolejność przy sadzeniu roślin na rabacie, po to, żeby nie niszczyć swojej pracy, którą się wcześniej wykonało, żeby nie patrzeć na to, jak umierają roślinki, które, o które dbaliśmy tak bardzo. Więc to polecałabym wziąć pod uwagę. Planujemy i sadzimy od największych rzeczy po najmniejsze. Te i wiele innych zasad dotyczących aranżacji roślin w ogrodzie pokazuję w kursie projektowania rabat, do którego link jest pod tym nagraniem. Oprócz zasad pokazuję tam też gotowe przykłady, jak takie rabaty mogą wyglądać, jak można je sobie narysować, rozrysować, na co zwracać uwagę, którą roślinę najlepiej posadzić, w którym miejscu, obok której, żeby one nawzajem wydobywały swoje piękno. Omawiam to na konkretach. Bardzo serdecznie zapraszam. Warto. Pa, pa!